Witamy serdecznie w JumboVlog numer dwa. Dzisiaj niestety zabrakło prowadzącego, Czarka, więc prowadzącym zostaje Szybki Jaś.
I szybki Jaś. Polska górą.
Czarek, pamiętamy o tobie. Pozdrowienia dla Czarka.
Żegnaj!
Czaro! Ania pakuje zapasy, co tu masz? Zozole, te. Trzeba zapasy zapakować do...
Ale nie.
Ale nie, za zdrowo, tak nie będzie. Jesteśmy na Chopoku, jesteśmy na Ludźkach, na Słowacji.
Okej. Okay. Czarek, gdzie jesteś? Potrzebujemy prowadzącego.
Czarek śpi! Pozdrawiamy! Jeszcze raz. Czarek dojdzie.
Nie? Jakbyś...
Czarek jedzie na rowerze. On chce nas rozotrzeć. Na żwirówkach. Co?
<laughs>
Wyższy poziom esy.
Jumbo fanatyzm.
Jumbo szalik.
Jesteś fanatyczką.
Oczywiście. Mam całą ścianę rzeczy z Jumbo. Czekam na Jumbo sklep.
Ruszyliśmy pierwszą kanapą. Jak się czujecie?
Wspaniale.
Wspaniale, tylko nie... No nie ma Czarka i słuchajcie, nie ma śniegu. Popatrzcie. Tutaj jest zielono. Gdzie jest śnieg?
Zielone, robię sobie zielone.
<laughs>
Ławeczka.
O, widzę, że pan jest bardzo wychillowany.
Proszę pana, tu nie wolno siedzieć.
Ala, oddaj moje kije. Nagrywam to. Dzieci mnie dręczą.
Przykre życie.
Nie było co nagrywać na górze, bo tak wiało, a moje słowa potwierdzi Ala. Sakramencko wiało, co?
Tak. Tylko mokro gorzej niż jak śmigus dyngus.
No, na górze wiało, dlatego nie nagrywaliśmy. Zjechaliśmy sobie na sam dół teraz, na drugą stronę, ale ten śnieg to jest, popatrzcie. Tutaj na dole to jest co?
Błoto. Woda.
Woda. Woda. Na górze twardo, na dole, na dole mokro. Ale Jumbo Skład się nie poddaje, co? Kubuś?
Tak.
Załamany jesteś.
Tak.
<laughs>
Bardzo.
Wyjeżdżamy sobie ostatni raz przed przerwą. Ekipa już na trochę zmęczona.
Nie.
Warunki są niefajne, nie polecam.
A nie fajne,
A ja
U nas
Oliwka, nie fajne.
polecam.
lepsze.
<laughs>
U nas lepsze.
Ja też polecam. Tak, świetna trawa u nas.
U nas, u nas lepsze, bo można po trawie pojeździć, co?
Tak.
<laughs> Nie, jest faktycznie na górze twardo, na dole miękko i mokro.
Tak.
Także mamy cztery pory roku tutaj. JumboVlog bez prowadzącego Czarka to jest...
To jest po prostu dramat.
To jest dramat, no to jest... JumboVlog jest okradziony ze swojej tożsamości.
Jak to się mówi, jak to ty powiedziałeś, Esia z wami.
<laughs>
Jesteśmy bardzo smutni. Przybywaj.
Właśnie, przybywaj.
Kola jest dobra.
Ala, co zjadłaś na przerwie?
Frytki z bardzo słodkim keczupem. Za cztery euro, za dużo i za dużo pieniędzy i za mało frytek. Rudy kot najlepszy.
Janku, ty co zjadłeś?
Zjadłem frytki i Sprite'a.
Zjadłeś Sprite'a?
Tak.
Ale z opakowaniem czy bez?
Razem z butelką. A jeszcze nie skończyłem.
<laughs> Uwaga, ninja, ninja zeruje kofolę. Dobrze, Lenka, dawaj! Dziewczyny, a co wy to robicie?
Dobrze to.
Eksperyment.
Dawaj, Hubert, dawaj, dawaj! Jedziemy, jedziemy! Pa, pa, dziewczyny! Ania, Ania!
Mikołaj, czemu ty narty wodne uprawiasz?
Nie wiem, lubię.
Może to morsować.
Yy, wymyśliliśmy, jak można za darmo umyć narty. Widzicie tą kałużę? Po prostu w nią jedźcie.
Jak umyć narty? Znaczy znaleźć głęboką wodę i sobie chodzić w miejscu.
Jeśli podobają się wam nasze pomysły, dajcie lajka i skomentujcie ten film. I polecam Jumbo, polecam, polecam, na obóz jest najlepszy, obóz najlepszy, pan Kluska najlepszy, rządzi. Jeśli byliście kiedyś na Jumbo, musicie zostawić komentarz i wtedy przypnę wam serduszko, ja wam to obiecuję, ja wam to obiecuję. Ja was lubię, pa, żegnam, ja was
Już wszyscy zmęczeni. Zobaczcie, jak ekipa wygląda.
Indyku, jest było!
Słuchajcie, ekipa zajechana. Mikołaj, jak nogi?
Źle, bolą.
Bolą.
Ale to dobrze.
Ale jak boli, to rośnie.
No.
A poza tym trzeba mieć wysiłek, żeby być dobrym narciarzem i żeby dostać
No właśnie.
Bez wysiłku nie ma nagrody.
jumbo żelka.
<laughs> Dokładnie, dlatego zmierzamy do auta, ostatni zjazd i bierzemy się do Bielska, co? Dawaj, dawaj, szybko! Proszę bardzo.
Siemano!
Pani demonstrator Ala prowadzi grupę do dolnej stacji kanapy. Gotowa?
Robi się dioda.
Go, go! Już, już, już za Alą! Proszę, raz, raz, raz! Szybki jazd! Dawaj! Wow!
Siema! Obserwujcie!
Szybki Hubert. I dołączyć!
Nisko, wysoko, cały czas pracujemy, cały czas dociskamy, podnosimy, dociskamy. Gratuluję wszystkiego dobrego. W następnym sezonie narciarskim chyba co wam powiem, to
Co? Nareszcie koniec, co?
Nie, nie fajnie, że jest koniec.
Żyjemy.
piątka mi.
Żyjemy.
Czarka brat.
Czarku, pozdrawiam. Czarek zaspał.
Cię.
Czarek! Wszyscy bardzo cię tęsknimy za
Ninja piątka minut. Ja się
Szkoda, że cię nie było,
tobą,
piątka minut, bo
warunki były super.
bo bez ciebie JumboVlog to nie JumboVlog, trzeba chyba dla niego zrobić dla was, jest taki dzielny, prawda?
Mikołaj też się wyrzuci piątka minut. Ręka piątka.
Tak, podsumuję to w dwóch zdaniach.
No.
Więc warunki były całkiem dobre, ale brakowało jednej rzeczy. Oczywiście Czarka.
Piątka, bo to przyda.
Czarek, tęsknimy, a my kończymy dzisiejszego Jumbo Vloga. No, kończymy Jumbo Vloga. Tak więc słuchajcie, do zobaczenia, co?
Może potem będą...
Pa, pa!
Ej, Essa!
<laughs> Essa!
Esa! Było super!
<laughs> The
Zaczepiście!
Pozdrawiamy Czarka z Słowacji.
best! Wszyscy razem, the best!
The best! The
The best!
The best! The best!
best! The best!
<laughs>
Czekaj, ja też chcę. Czarka pozdrawimy?
Uwaga. Uwaga, to jeszcze, a na sam koniec, Czarek!
Jeszcze raz. Czarek!
Pozdrawiamy!
Ej, pa!
Hi, hi, zapraszamy stary
Essa!
Ej!
Essa!
<laughs>
The best!
Essa!
The best!
Andrzej the best!
The best!